Widać, że borówka jest Ci bardzo blisko serca. Opowiedz nam, skąd przyjechałaś do nas tu na placu Konesera w Warszawie i z jakimi produktami?
Prowadzimy gospodarstwo ekologiczne, produkujemy sery kozie i owcze i mamy borówkę ekologiczną. Wszystko mamy w ekologii, także wszystko jest zdrowiutkie. No, borówkę amerykańską mamy dopiero od kilku lat. Najpierw zaczęło się od kóz. <laughs> Dzieci mamy alergiczne, więc jedno z drugim poszło i tak się rozwijamy. Bardzo dużo osób teraz szuka takich produktów, które są zdrowe, bez chemii. No i tak się w to bawimy <laughs> już od kilku lat.
Moje dzieci urosły na mleko kozim, wiem, o co chodzi. No uwielbiam kozi ser. Jestem z regionu we Francji, który produkuje najwięcej kozi ser we Francji. Mamy cudowne produkty i naprawdę umiemy jakby docenić właśnie ten kozi ser, który w Polsce jest jeszcze mało popularny. Jestem bardzo ciekawy, jak się łączy właśnie z borówką. Jak wpadłaś na ten pomysł w ogóle, żeby połączyć jedno z drugim?
Kozi ser potrzebuje takiego podkreślenia, a owczy tym bardziej. Jest słodkim mlekiem owczym <clears throat> i albo trzeba go przełamać czymś pikantnym, albo czymś podkreślić i borówka się do tego idealnie nadaje. Robimy kozie i owcze jogurty i sery ze słodkiego mleka. Nie będę zdradzać teraz formuły, może tak gdzieś kiedyś. <laughs> Ale z borówką amerykańską naprawdę fajnie się komponuje.
Mogę próbować?
Ależ oczywiście, nawet trzeba.
No to kosztuje natychmiast. Skosztuję w ten sposób. Wow, ale to wygląda. Powiem ci tak, jak $1 000 000. <laughs> Po prostu ten kolor jest niesamowity. Zobaczmy. To się nazywa świeży smak. No ale to jest dobre. Mogę przyjść do ciebie na staż?
<laughs> Oczywiście, <laughs> zapraszam. Pracy mamy bardzo dużo.
To jest genialny produkt, naprawdę fantastyczny. Ten smak nie da się opisać. Trzeba tutaj przyjechać na placu Konesera w Warszawie i spróbować te cudowne wyroby. To jest po prostu wzruszające. Naprawdę dla osoby, która lubi kozi ser, serce mi bije szybciej.
Bardzo mi miło.
W połączeniu z borówką genialne. Powiedz mi, jak ten ser wykorzystujesz w domu, tak na co dzień? Czy masz na niego przepisy, sposoby?
Tak, to jest już mój własny przepis, doświadczony tak przez lata. <laughs> Próbowałam kilku różnych, ale jednak mi się wydaje, że z borówką to najlepiej smakuje. I no jak go wykorzystuję? Bardzo wszyscy lubimy kozie produkty, owcze, więc no, staramy się ich tak na co dzień jeść. Można go również dojrzewać. Naszym specjalnym serem właśnie jest ser dojrzewający, który używamy do wina, również borówkowego.
Ale to jest wino domowe, więc nie jest na użytek taki ogólny, tylko tak, no, dla znajomych, dla rodziny.
Brzmi bardzo ciekawie, <laughs> bardzo ciekawie. A czy też na słodko przy śniadaniu, na kromce, czy na grill nawet?
Tak, można go na grilla, jednak trzeba go najpierw troszeczkę dojrzeć, bo inaczej jest za słodki. A do śniadania jest super z mlekiem lub kakao.
Od rana do wieczora ser kozi z borówką, przepyszną, polską, słodką i zdrową. Przychodźcie szybko na placu Konesera w Warszawie, Pradze, spróbować te cudowności.